Siemano, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Gamer Polska, to jest już drugi odcinek z Minecraft Penguin Pack. I w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować mój taki domek nowy. Coś się pozmieniało, mamy Cloud Bootsy, czyli plus piętnaście speed mamy, skaczemy bardzo wysoko i nie mamy obrażeń od upadku. A więc słuchajcie, to jest nasz nowy domek w skale i dzisiaj będziemy zwiedzali taką, odkryłem taką jakby, takie jakby mury obronne gremlinów, można to tak chyba nazwać. Słuchajcie, i zrobiliśmy sobie taki podręczny crafting table. E, też jest spoko rzecz, ale dobra, no. E, dzisiaj sobie jeszcze tutaj zrobiliśmy taką farmę i zaraz będziemy tam szli. Jak widzicie, wygląda ona w ten sposób. E, nie mam żadnych potek na razie, nic. Może nam styknie złota e, na jedno takie złote jabłko. Takie wiecie, sztuczne, ale zawsze to by coś nam dało. Ale nie, nie styknie, nie styknie. Dobra, a więc słuchajcie, idziemy tam. Ogarniemy tutaj. Waypointy już trochę ogarnąłem, minimapkę też. I trochę zaczynam kumać tego pingwin packu. Pingwin packa, dobra. A więc słuchajcie, a jeszcze odkryłem taką jedną rzecz, jak weźmiemy tutaj, mamy to, naciśniemy X, to mam, możemy enchantować sobie, na przykład na Sharpness pięć, ale ja tego nie będę używał, bo to jest oszustwo i w ogóle, ale dobra. I takie mam tam różne enchanty. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd mojej jakiejś modyfikacji, czy co, ale dobra. My już zasuwam, zasuwam na naszych Cloudbootsa, chyba wszystko wziąłem, dobra, chyba wszystko wziąłem. O, jakie, la, jakie takie zlagi mam. W tym mam strasznie dużo zwierząt naspawnowanych, nie wiem czemu rendering nie, wy, na, nie, na, nie wyrabia. Sobie jeszcze chyba zmniejszymy do trzydziestu dwóch, bo że czasem nie było żadnych lagów. No, renderuj, proszę cię, renderuj. O Jezu. Wpadliśmy. Jak widzicie, to już drzewa są i już jesteśmy prawie na miejscu. Ło! Widzieliście to? O tym właśnie wam mówiłem. To jakiś straszny. I jeszcze jedna rzecz. Mam, mamy... Niestety nie ustawiłem, zapomniałem w ogóle o tym. Idź! Dobra, on na razie chyba nie będzie taki trudny. O, leczyć się chciał. Dobra, mączkę kostną będziemy tak mieli. O, trzy diamenciki. Wow, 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 wow. Nie uleczysz się, skubańcu. Nie, chociaż ty, nie, ty też się chciałeś leczyć.
Wow, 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 mocne są skubańce. Ale mam te cloud bootsy, więc one nam sporo dają. Jeszcze jakbyśmy mieli jakąś broń dystansową, to też byłoby dobrze. Te skubańce mają te łuki. Wow, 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 wow. By nas wzięli. Ale dobra, no my się nie damy, obejdziemy to łatwo. Wszystko im tutaj rozwalimy. O, patrz, mają flagi, będziemy mogli sobie je wziąć do domku, jakoś ładnie ozdobić dom. Dobra, tutaj już... Co to w ogóle jest? To jest jakiś... A to są schodki normalne, dobra. Yy, będzie trzeba poświetlać tutaj, żeby nam się nie spełniły żadne cholerstwa. Nie wiem w ogóle co to jest, to są chyba szkieletony jakieś. Ale nie mam pojęcia zresztą. Dobra, proszę, może tutaj coś na dole jeszcze jest. Są? Nie, chyba. Tutaj na dole nic nie ma. Kurczę, już nam zaraz hełm pójdzie. A niech to... One są jakieś głupie. Dobra, tutaj teraz ich. O, ten już mocniejszy, ten już mocniejszy. Nie uleczysz się, dupku jeden. Dobra. Wow, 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 wow. Ale jakby nam jeszcze dawały te potionsy. Gnojki, Żydy. Nie, ja nie chcę być tutaj tym. Nie chcę obrażać innych. Dobra, nie Żydy. Dobra, wracajmy. Zjedzmy sobie coś. O, jest level, jakbyśmy jeszcze tutaj jakby mieli. Jakby jeszcze mieli te... Patrzcie się, będą biły chyba. Ale mogłyby szczerze dać jeszcze więcej ich. Y, tych potionsów, ale to chyba dają tylko te z mieczami. Chociaż nie wiem. Może zaraz te diaksowe będą dawały.
M T S. Graj muzyку, a nie
Dobra, niech nam się przeładowuje. Teraz nam pójdzie ten hełm, yy, no, jak to się nazywa? Yy, złoty hełm, a będziemy musieli, może diaksowy sobie zaraz zrobimy, jak jeszcze zdobędziemy jakieś diamenty. Właśnie, może mamy ten. Nie mamy, mamy tylko trzy diamenty, w razie czego w podręcznym crafting table będziemy mogli zrobić, tym scyzoryku. Chodź tutaj, no dawaj.
Kurde, nie miałem. Dobra, nieważne, tak nie będziemy robili. O, tutaj jest ich spawner. Może będą diamenty. Chodź tutaj, chodź. Dobra, zamurowaliśmy na razie na górę, żeby nam tutaj żadne nic nie schodziło. O, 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 coś ciekawego. Wiecie co, chyba założymy sobie na żelazne. Niestety tych cloud bootsów sobie. O, mamy ten enchanting do domku. Nie, nie potrzebujemy jedynie pochodnie. Ty mnie tutaj bijesz, skubańcu. Mm, dobra. Co jakby hełm by się jeszcze przydał, ale na Fire Protection nie, nie potrzebujemy na razie, mamy lepszą klatę. Poza tym to się strasznie szybko zużywa. Dobra, ogarnijmy te piętro. Mm, czy coś tutaj jeszcze jest? Tu już byliśmy. Mamy łuk. A, o i mamy strzały. Dobra. Mamy broń dystansową. Yy, dobra, i to mamy te schodki na górę. Nie, nie chciałem F trzy nacisnąć. Dobra. Yy, zbijmy to. Może się jeszcze czegoś najedzmy. Wow, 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 coś tutaj jest. A chyba mają spawner zombiaków. Mm, ale nie jestem pewny. Dobra, oświetlimy go i zaraz się go zniszczy. Dobra, niszczymy. Wow. O, mamy ten. Mamy żelazo, ale jeszcze nam niewystarczająco go mamy, żeby nam wystarczyło na hełm. A tam, y, tam widziałem z góry. Jeszcze weźmy, wiecie co? Zrobimy sobie mniejszy widok na krótko. Dobra. O, oj, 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 oj. I słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj może być jakiś boss nawet na górze. Ale nie jestem pewny. Dobrze, żebyśmy dużej ilości pochodni. O, o, ci mają już... Ci mają tarcze gnojki. Mają lekarza, skubańce.
Walcz, walcz, dawaj, dawaj, kontra blok, blok,
Nie lecz go, frajerze.
cios, cios, upadaj i wstawaj, blok, blok, przyjmuj i zadawaj.
O!
Te wymiany ciosów, nie każdy to wytrzyma. To jest prawdziwa walka, opisana w rymach.
Zadam, zadam, jak nic zadam. Cloud Bootsy. What the fuck? O, bli było blisko, było blisko, powiem wam.
<laughs> Jak on fajnie rykiem rusza. Kurde, ale ci są mocni już u góry. Naprawdę. Wiesz co? Zaraz do was wracam i jak przyjdę tutaj z diaksowymi spodniami. A więc słuchajcie, już jestem, już tutaj dochodzimy, wziąłem sobie, zrobiłem diamentowe spodenki i ironowy hełm. I chyba zdejmiemy sobie te cloud bootsy, chociaż nie wiem, bo szkoda mi ich trochę, szczerze wam powiem. Dobra.
M T S.
A teraz ich mądrze tutaj obejdziemy. Jest trochę ciemniej, ale to trudno. Będziemy blokowali wejścia po prostu, żeby... A teraz bez medyka to nie jest taki mocny, co? Teraz to już nie jest taki mocny. Ale mogliby nam dawać te potionsy, bo niestety nie mamy ich zbyt dużo. By się przydały. Dobra, ten to jest ślad. Tutaj chyba już więcej nic nie było. To jest to samo wyjście, to jest to samo, dobra. Kurde, no mógłby nam coś dać, chociaż ten medyk jakąś potionkę. Potions, yy, jakąś yy, ten regenerację czegoś. A tutaj nam nic nie dają. O, tutaj się są strzały, nam się one przydadzą. Yy, dobra. I... Kurde, tak słyszę, nie wiem, czy wy też to słyszycie. Taki jakby ogr jakiś duży. I to spory. Ale to dobra, no nieważne, zaraz tam ogarniemy. Idziemy wyżej. O Jezu, jeszcze nie jadłem nic. Straszne odgłosy. Tam to na razie. Że nam się życie doładowało. O, trzydziesty piąty level, ale że byłoby jaja, jakbyśmy go stracili. Kurde, nie byłoby za przyjemnie. Słonia tutaj słyszę? What the fuck? Dobra. Coś tutaj mamy? What the fuck? Skąd one się tutaj wzięły? What the fuck? Naprawdę? Skąd ich się tyle wzięło? Mają spawnery jakieś?
Hej muzyku ani gutki.
No chodź, chodź. No przyjdziesz tutaj. To nam sztabka, ale to i tak mało, nie dają mi jakoś dużo. A ja, co to jest za łuk? On się sam napina, czy co? Jakiś mod na to jest? No zaraz nam miecz pójdzie. Nie będzie zbyt przyjemnie.
No może... Nie, no nie wiem skąd one się wzięły, no. Nie mam pojęcia. Chodź tu zombialu. Dobra. To jest skrzynka. Ogarnęliśmy już tą chyba skrzynkę. Chyba, nie jestem pewien. Ty mały skubańcu. Dobra, wiecie co? Skóra może nam się przydać. One z góry spadają. Dobra, już czaję. Najgorsze są te medycy i tak dalej, ale dobra. Zobaczymy, ile ten odcineczek będzie trwał, będzie długi. Pewnie wyjdzie. Dobra, aha, do, tutaj już ogarnęliśmy. Gdybyśmy to tutaj rozkopali, to byśmy mogli tak wyjść. Ale słyszę potki, jak biorą. Pół na jedno. O, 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 coś tutaj ciekawszego mamy. Ale nadal... O, kowadło. Kowadło nam się przyda. Chciałem zrobić, ale jak widać już nie jest potrzebne. Co to jest? Słoń? Jezu, skąd to się słoń wziął? E, tego nie potrzebujemy. W razie ratunku to będziemy mogli sobie pójść. Dobra. Zombiaczek. Gdzie się spawni tyle? What the fuck? <gasps> O, złote są mocne, złote są mocne. O! Ale mi damage'u zabierają.
М Д С. Дари музыку, а не гудки.
Dobra, trzeba coś zjeść. Idź! O! Idź stąd, proszę, nie bij mnie. W ogóle idziemy do góry, czy stoimy w miejscu, czy co? Dobra, no nieważne, <laughs> sam nie wiem. Yy, to jest wysokie, ja się trochę boję. Możemy tego nie przeżyć. Dobra, idziemy na hardcora. Wszystkich tutaj zmieniamy. Tutaj byliśmy, nie? Ten słoń tutaj jest nasz. To się tutaj zniszczy. Co tam? Przeżyjemy, wszystkich tutaj pozabijemy. Żałowali, że z nami zadarli.
M T S.
A powiem wam, że ci mają niezły damage. Ci żelaźni. Tylko nie wiem, czy to są spawnery, ale chyba i nie ma tych spawnerów. Sam nie wiem. trzydziesty siódmy level jest. Jest na nieźle X P. Jezu, jak tutaj ciemno, wiem, że wy też nic nie widzicie, ale ja też nic. O, idź ty mały skubańcu, te małe są najgorsze, bo sprintują. Sprintery, cheatery. Yy, dobra, mamy yy, złoto. Dobra, oświetlmy to na razie. Wezmę sobie coś.
M T S.
Dobra. Yy,
Дари музыку, а не гудки.
Wyrzućmy tam pochodnię jedną. Jakbyśmy mieli coś, żeby można niszczyć na odległość, to by było dobre. Dobra, oświetliliśmy tam, ich się więcej nie będzie spawnowało. My w międzyczasie będziemy musieli sobie ogarnąć, yy, ogarnąć, ogarnąć. Yy, jakiś ten, jakiś mieczyk. Chyba żelazny zrobimy. Sobie tutaj to zniszczmy. Takie drugie zniszczmy. Mamy oczywiście nasz crafting. Przy sobie taki ten. Tutaj jak widzicie. Zrobimy chyba zwykłe mieczyki. Dobra. Jak nam katana pójdzie, to będziemy mieczykami nawalali. Tych gnojków też już nie powinno więcej spawnować.
М Т С. Дари музыку, а не гудки.
No dawaj. Dawaj. Dobra, poszedł. Zniszczymy sobie tutaj wszystko. Tylko jakby nam dawali ci ludzie, może, wiem, może gdzieś to się ustawia. Żeby dropów było więcej, to może jakoś tak się ustawia. Czekajcie chwilkę. F sześć. Infra.
Mobs, General Settings, Cave, o, dobra. To jest damage, tak, ale gdzie mamy drop, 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 drop. Mm, to też nie. Pet, to też. Mm, story drops. Yes. Czym to się różni? Back.
Эн тэ эс.
Ej, cicho tak się zrobiło, to mam nadzieję, że ja tego nie zniszczyłem. Ja nie zniszczyłem tego, nie zniszczyłem, są bossy, są, są, są. Po prostu wszystkie wybiliśmy. Wow! Chodź tu, chodź tu. Wiem, że chcesz do mnie, no chodź. No chodź. Boże, dobra, ja, ja myślałem, że on się uleczy, ale do... nie, no dobra, no po prostu brak mi słów. Co to są za noby? Ale coś z niego dropło w ogóle? Do diaksa. No idź stąd, pająku, głupi ty. Są po prostu głąby.
Эн тэ эс.
I tyle.
Дари музыку, а не гучки.
Zjedzmy sobie coś ich tutaj wszystkich uwalimy. Mi się wydaje. Dobra. Tak. Nie, spadłem znowu. Boże. Góry wspinania się. Okej, okay, wspięliśmy się. To jest ta góra. Tylko nie wiem, jak tutaj to zrobić. Oga. Jest boss. Co za czemu on do nas strzela? Sercami? Lol, lol, lol. Co za gnojek. Jak my go mamy teraz uwalić? Łuk na niego nie działa. Nie mam żadnych... Żadnych złotych jabłek, nic. Może tego najpierw diaksowego uwalimy.
Эн тэ эс. Дари музыку, а не гучки.
Te szkielety są jego gnoki.
O! Damy, damy radę, damy. Powiem wam, że jest zabawa przy tym, przy takim... On se namnaża tych, tych swoich gnojków. Dobra, najwyżej wyskoczymy. Ło! <laughs> Dobra. Mam przecież te nasze super butki. Ty, ale ty gnojku do mnie nie strzelaj. Nie będę na razie zdejmował tych cloud bootsów.
M T S.
Nie daj. Dobra, dał potionsa. A gdzie jest nasz, bo nasz boss? Gdzie on siedzi? Mogę tak? Go słyszę cały czas. <gasps> Ale zarąbiste i ty. Ajo, no ale gdzie on jest? Cholera. A bossowi nie dam odejść. Tam na dole siedzi? O, o! Czuję jego magię, tak. Takie serduszko widziałem. Boże, co to? To są właśnie jego szkielety. Tutaj jest.
M T S. Дари музыку, а не
Zabijemy bossa, zabijemy bossa, zabijemy bossa. Dedał! Jest, dedał nasz bossik. Idziemy na górę i nie wiem, co to w ogóle jest. Jakiś kurs ball. Dobra, idziemy na górę. Pierwszy boss uwalony. Wracamy z trzydziestym dziewiątym levelem i nie wiem nawet jeszcze, co to jest. Możecie mi napisać w komentarzach. Sporo złota się zrobi, jakieś złote jabłka albo te buciki nasze, te fajne, bo one są super. Chyba na buty sobie zostawimy. I słuchajcie, yy, ja już będę się z wami żegnał, tylko pójdę na dach, tam będzie fajna, fajnie, tam się będzie żegnało. <laughs> Dobra, idźmy tam na górę sobie, yy, ogarnijmy, jeszcze coś tam może będzie. Wjazd na chatę mu zrobiliśmy, uwaliliśmy bossa. Standardowo ciemno.
Dobra, więc słuchajcie, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, który pojawi się już niedługo i chyba napadniemy na wioskę tych gremlinów. Do następnego odcinka. Na razie!